Cześć, witam Cię na kanale Dietetyka Głód nie tyka. Ja nazywam się Piotr, z wykształcenia jestem dietetykiem klinicznym, a z pasji jestem miłośnikiem wszelakich sportów siłowych, jak i zdrowego lifestyle'u. Zdrowego, ale nie radykalnego. Słuchaj, na tym kanale nie usłyszysz żadnych szamańskich tekstów typu masło kaukaskie sprawi, że Twoje włosy będą zdrowsze. Ani nie będę Cię też zanudzał jakimiś suchymi faktami z dziedzin dietetyki, fitnessu, szeroko pojętego lifestyle'u. Nie. Ten kanał ma być taki, że włączasz go, oglądasz, coś wyciągasz dla siebie, albo więcej, albo mniej. Chciałbym więcej, no ale nie można mieć wszystkiego. I dalej idziesz przez życie. Nie słuchasz, nie notujesz, mówisz, kurczę, czy tam było 11 mg, 12 mg? Nie. Po prostu będzie zabawa, będzie fun, będę się starał w jakiś możliwie najbardziej przystępny sposób przekazać wiedzę, która jest tak naprawdę przydatna, bo słuchajcie, nie oszukujmy się, warto żyć zdrowo, warto żyć też racjonalnie. Nie będę każdego zmuszał tutaj do tego, żebym jadł tylko 1800 kalorii i tylko o północy. Nie, spokojnie. Będzie wszystko na luzie, będzie fajnie, będzie sympatycznie, bo staram się tak naprawdę, żeby wy, jak i ja, miał z tego jakąś zabawę. Trzymajcie się ciepło, obserwujcie, pozdrawiam Was serdecznie, cześć!